Cześć, dzień dobry. Yy, przy sobocie. Dzisiaj sobota. Ładny słoneczny dzień mamy. Pokażę Wam problemy w Mercedesach. W każdym Mercedesie. Yy, nie działają spryskiwacze przedniej i tylniej. Tu jest filtrek, który się zatyka. I to się dzieje na oryginalnym płynie do spryskiwaczy z Mercedesa. Yy, według mnie jest za gęsty. Nie wiem, trzeba dodawać do niego alkoholu. Może spirytusu dolewajcie albo go rozcieńczajcie. Jest za gęsty i tworzy się tu tak, taki żel, galareta. Jak to mówią, jelly. Spróbuję wam to pokazać jedną ręką. Widzicie? To jest, to dotyczy każdego Mercedesa. Żebyście nie płacili, bo nie wiem, ile za to kasują z godzinę. Po prostu jest filtr, ten filtr jest zatkany, nie? I zaraz wam pokażę, co się tam w środku dzieje. Ja to muszę przedmuchać, żeby te, to, to dziadostwo się nie dostało do środka. Już się normalnie powinien płyn wylewać, tak? Bo jest pełne. A jest zatkane. Ja to teraz szybko zatkam. Mam taki taką moją blokadkę do tego, tylko że coś, ta blokadka jest nie w tym rozmiarze. Nie ten rozmiar, nie, nie, nie ten rozmiar zabrał. Dawno nie robiłem z tym. To jest ten rozmiar.
Proszę bardzo. Widzicie ten żel? To nie jest brud, to nie jest, to jest po prostu oryginalny płyn. I z niego się robi taka galaleta. No jest za gęsty, nie? No też jak się nie używa. No, trzeba rozcieńczać i najlepiej dolać trochę spirytusu, wydaje mi się, albo jakiegoś alkoholu. Tak to wygląda. Trzeba zdjąć koło, część nadkola przedniego. I tak jeszcze raz, to, to dotyczy wszystkich Mercedesów. Wszystkich Mercedesów to dotyczy. To non stop ludzie przyjeżdżają na ten problem i, no i płacą za to. Chyba że jest auto na gwarancji. Ale normalnie na oryginalnym płynie się to dzieje. Miłego dzionka.